Historię nierządnicy, opowiedzianą w 9 częściach dziennika rozsianego po całej pustyni, poznajemy na ogół, jeśli nie od samego końca, to co najwyżej od środka. W przeciwieństwie do dziennika Ofirczyka, o którym mówiłam w poprzednim odcinku opowieści z ziem wygnańców, pierwsze zapiski nierządnicy znajdujemy daleko od startowych terenów gry w Sepermeru, mieście łowców relikwii. Sepermeru leży na zachód od bezimiennego miasta, tuż obok zachodniej krawędzi mapy. Jego mieszkańcy są przeważnie neutralni, poza paroma grupami agresywnych rzezimieszków. W Sepermeru znajdziemy kupców, NPC-ów i masę potencjalnych niewolników. W tawernie w dzielnicy świątynnej możemy też zamienić parę słów z samym Conanem. Pierwowzorem tej bardzo jak na warunki gry rozległej osady jest miasto noszące tę samą nazwę, istniejące w starożytnym Egipcie, znane jako jeden z istotnych ośrodków kultu Seta. I tak jak w prawdziwym Sepermeru, tak w grze kult Seta jest wyraźnie podstawową religią mieszkańców miasta, mimo że wężowe bóstwo ery hyboryjskiej niewiele ma wspólnego z wielbionym przez Egipcjan zwierzogłowym ojcem Anubisa. W dzielnicy świątynnej znajdujemy duży ołtarz Seta, a kawałek za nim, na niewielkiej skarpie, charakterystyczny setycki obelisk. Przy tym właśnie obelisku pojawia się zjawa nierządnicy i możemy przeczytać pierwszą część dziennika. Stary wódz, nawiasem mówiąc kawał drania, umiera, a ja jestem bezsilna, bo o sztukach tajemnych i medycynie wiedzy nie mam żadnej. Zaś moje rozległe talenty w dziedzinie łóżkowych akrobacji na niewiele się staremu durniowi zdadzą. Mogłyby go najwyżej przybliżyć do zgonu, o ile by go od razu nie zabiły. Zastanawiam się, co mnie czeka po jego śmierci. Hamiel, syn wodza, jest silny i niezbyt rozgarnięty. Jeśli właściwie to rozegram, być może uda mi się znaleźć tu bezpieczne schronienie. Powinnam chyba złożyć mu nocną wizytę, pomóc ukoić wymęczony umysł i mięśnie. Myśl, że mogliby mnie schwytać, budzi podniecenie, jednak perspektywa koła zniechęca. Muszę zachować ostrożność. Nierządnica była zatem na wyłącznych usługach lokalnego wodza. Świadczenie ich komukolwiek innemu, nawet jego synowi, byłoby uznane za przestępstwo i surowo ukarane. Chcąc dowiedzieć się, czy nasza bohaterka wcieliła w życie swój ryzykowny plan, musimy udać się w okolice więzienia przy zachodnim murze. Tam, za parą drewnianych skrzyń między dwoma namiotami, ponownie pojawia się nam lśniące widmo nierządnicy. I oczywiście tam też znajdujemy drugą część dziennika. Wódz, ten żałosny drań, ma irytująco silną wolę. Żyje i się na tamten świat nie wybiera. Co gorsza, mam podejrzenie, że Hamiel rozpowiada o naszych łóżkowych wyczynach strażnikom obozu, choć prosiłam, by utrzymywał te spotkania w tajemnicy. Sytuacja może przybrać niebezpieczny obrót, szczególnie jeśli wódz wydobrzeje i dotrą do niego plotki. Musiałabym wtedy przedwcześnie to miejsce opuścić. Powinnam chyba ruszyć na południe, za mury, w stronę koryta rzeki.
Faktycznie, nierządnica, próbując zabezpieczyć sobie miejsce w mieście na wypadek śmierci wodza, uwiodła jego syna. Niestety wódz jakoś nie umiera, a syn nie umie trzymać języka za zębami. Kurtyzana ewidentnie zadziałała więc nieco zbyt spiesznie. Jedynym wyjściem z tej zagmatwanej sytuacji wydaje się ucieczka. No, to nici z wygodnego i w miarę bezpiecznego życia. Przeczytanie tej części dziennika odblokowuje emotkę flirt. Rzeczywiście nierządnica uciekła. Próżno szukać trzeciej części jej zapisków w mieście i okolicach. Dalsze jej losy poznać możemy dopiero kawał drogi na południowy wschód od Sepermeru, zaraz na południe od bezimiennego miasta, pośrodku darfarskiej osady zwanej Krańcem Przyczajonego. Osada ta usytuowana jest przy wejściu do ścieków. Ścieki są zresztą pierwszym lochem, do którego kieruje nas gra. By dostać się do dziennika, nie unikniemy walki. Darfarczycy rzucają się na nas zajadle i aż dziw, że to agresywne plemię, wrogie wobec wszystkich obcych, pozwoliło się komukolwiek zbliżyć, nie przerabiając go od razu na kotlety mielone. Nierządnica musiała być kobietą obdarzoną niezwykłą urodą, charyzmą lub darem przekonywania, albo wszystkim naraz, a może po prostu bardzo wyraźnie nie stanowiła zagrożenia. Po wycięciu sobie drogi do dziennika czytamy. Opłaca się mieć pod ręką zapas olejków i smarowideł. Dzięki nim, gdy następowała wymiana straży, udało mi się uwolnić z kajdan, którymi przykuta byłam dokoła bólu. Wymknęłam się i biegłam przez pustynię, aż wioska zniknęła mi z oczu. Przemykając wzdłuż zewnętrznych murów przeklętego miasta, dotarłam tutaj. Choć to pustynia, tętni tu życie i roi się od duszyczek pragnących uścisku i dobrego słowa. Nie zamierzam tu jednak zostać. Przeklęte miasto przytłacza, przypominając zaczajoną bestię. Nie znajdę w jego cieniu spokoju. Nie chcę też po przebudzeniu ujrzeć skropiona między nogami. Tego typu niespodzianek lubujący się w końskich zalotach miejscowi dostarczają mi w nadmiarze. Przeczytanie tej części dziennika odblokowuje emotkę Przeczesz włosy. Umiejętne wykorzystanie damskich wdzięków potrafi zatem otworzyć wiele przysłowiowych drzwi. Nawet nieokrzesani krwiożerczy Darfarczycy nie byli odporni na naszą bohaterkę. Ale ich grubiańskie zwyczaje i nieprzyjemna okolica skutecznie ją zniechęciły i postanowiła ruszyć dalej. Ale trzeba przyznać, że dziewczyna jest twarda. Samotnie pokonała pieszo kawał pustyni i bez mrugnięcia okiem przestawiła się z wygód Sepermeru na zgrzebne warunki prymitywnej wioski. Oczywiście na ziemiach wygnańców mamy zawsze do czynienia z kwestią życia i śmierci, więc zwiędłe kwiatki się tu zwyczajnie nie uchowają. Skoro ustaliliśmy, że nierządnica zwiędłym kwiatkiem nie jest, ruszymy jej tropem. Żeby znaleźć czwartą część dziennika, musimy przejść praktycznie drugie tyle, co z Sepermeru do krańca przyczajonego. Podążając północnym brzegiem Wielkiej Rzeki, dotrzemy w końcu w okolice jednego z obozów Czarnej Ręki. Nieopodal, na piaszczystym brzegu znajduje się kolejny tomik pamiętnika i pojawia się widmo nierządnicy. A raczej powinno się pojawiać. Kiedy przygotowuję ten materiał, niektóre zjawy w grze zwyczajnie się nie pokazują. Buczą sobie tylko, ale pozostają niewidzialne. To potwornie utrudnia lokalizację notatek, zwłaszcza jeśli znajdują się w tak przypadkowym miejscu.
Szczerze powiedziawszy, ten problem istnieje w grze już od dość dawna i mogliby chyba coś z nim w końcu zrobić. Tak czy inaczej, jeśli dobrze się rozejrzymy, znajdziemy dziennik na wpół zagrzebany w piasku. Jest zasadniczo tego samego koloru co okoliczne kamienie, więc łatwo go przeoczyć, ale dobrze, znaleźliśmy, jest. W dzienniku czytamy. Gdybym wiedziała o istnieniu krokodyli, chyba jednak zostałabym na pustyni. Te pokryte łuskami monstra śledziły mnie z pewnej odległości, aż w końcu zdało mi się, że je zgubiłam. Niestety, nadzieje okazały się płonne. Jeden z większych wyskoczył na mnie z wody i chwycił zębiskami mą jedwabną tunikę, którą musiałam porzucić, zastępując pospolitszym strojem. Na szczęście podarte jedwabie bardziej go interesowały niż ja sama, udało mi się więc umknąć. Jestem wyczerpana. Zatrzymam się tu, zanim wyruszę dalej na północ. W oddali dostrzegłam sięgającą po samo niebo iglicę. Pójdę w jej stronę. Czytając tę część dziennika, zdobywamy emotkę popis. Nawet nasza zahartowana bohaterka nie spodziewała się spotkania z krokodylami. Miała szczęście, że tylko zeżarły jej odzież, która w oryginale opisana jest jako jedwabny strój do tańca, czyli zapewne była barwna i obficie powiewająca. Przyciągała w każdym razie uwagę, co uratowało nierządnicy życie i dało jej czas na ucieczkę. Nasza bohaterka zdecydowała się ruszyć w stronę widocznej pomiędzy skałami wysokiej budowli, zupełnie omijając pobliskie obozy Czarnej Ręki i Darfarczyków. Albo nie miała ochoty na byle co, kierując się w stronę pokaźnych budowli, albo obozów tych zwyczajnie jeszcze tu wtedy nie było. W drodze do Czarnej Iglicy, która jest de facto fragmentem ruin Szeptu Śmierci, musimy pokonać parę pająków. Pająki mają swoje gniazdo w pobliskiej jaskini. Tuż obok wspomnianej jaskini jest kolejny obóz Czarnej Ręki. Dziwne miejsce na obóz, biorąc pod uwagę sąsiadów. Nierządnica dotarła tu mimo niebezpieczeństw i znów całkowicie zignorowała ludzką osadę. I znów możliwe, że kiedy przemierzała te tereny, osady tu jeszcze nie było. Niemniej, jeśli miała nadzieję na kawałek cywilizacji wśród starych, potężnych murów, srodze się rozczarowała. U szczytu schodów wiodących do środkowej budowli znajdujemy ślady po jej obozie, posłanie z liści, wygasłą pochodnię i piątą część dziennika. Tutaj również jej duch się aktualnie nie pojawia. Rozbiłam w tym miejscu tymczasowy obóz. Namiotu o mało co nie porwie wiatr, a ruiny szepcą do mnie nocą, więc nie zamierzam tu długo zostać. Ręce i nogi mam obolałe jak nigdy dotąd. Mimo że w zamtuzach Zamorii oddawałam się miłosnym igraszkom z niezliczonymi zastępami mężczyzn i kobiet, nie odbiły się na moim zdrowiu tak jak te obecne podróże. Wydaje mi się, że z północy dobiegają jakieś dźwięki. Możliwe, że znajduje się tam obozowisko. Jutro się przekonam. Tęskno mi do mojej wioski i łoża. Zaczyna mi nawet brakować starego wodza. Tutaj mała uwaga. Zarówno tłumaczenie, jak i oryginał zawierają błąd. Zamiast Zamorii powinno być tam Zamory. Błąd łatwy do popełnienia, ponieważ sam Howard, autor opowieści o Conanie, do przymiotników od nazwy Zamora dodawał i. I tak zamiast zamorański pisał zamoriański. Niemniej nazwa kraju to Zamora.
Tak czy inaczej, w tej części dziennika uczymy się emotki posyłania całusa. Z tekstu możemy również wywnioskować, że obozu Czarnej Ręki faktycznie tutaj nie było, kiedy nasza bohaterka odwiedzała ruiny Szeptu Śmierci, ponieważ zdaje się być zainteresowana jakimikolwiek śladami ludzkiej aktywności. Zastanawia mnie też określenie Sepermeru mianem wioski, a jest ono całkowicie zgodne z oryginałem. Czy to oznacza, że cała historia kurtyzany rozegrała się na tyle dawno temu, że największa osada na ziemiach wygnańców, którą z powodzeniem można nazwać miastem, była dopiero w powijakach? Raczej nie, co odkryjemy później. A może twórcy gry planowali, żeby nierządnica oryginalnie mieszkała w innej części mapy? Trudno powiedzieć i próżno się zastanawiać. Największą osadą bezpośrednio na północ od ruin Szeptu Śmierci jest Czarny Galeon, osada piratów Czarnej Ręki skonstruowana na skalnym stoliwie tak, by wyglądem przypominała statek. Jest jednym z najbardziej charakterystycznych miejsc na całej mapie. Osiedle rozprzestrzenia się poza sam galeon w postaci przyczółków i mniejszych obozów oraz rozsianych po okolicy dwu- lub trzyosobowych czujek. Jest bardzo obficie zaludnione i stanowi znakomite źródło niezłych niewolników, jeśli rozegrać sprawę rozważnie. Natomiast zdecydowanie nie jest łatwą lokacją do pokonania w pojedynkę. Żeby dostać się na galeon, trzeba pokonać jeden z dwóch przerzuconych nad przepaścią trapów, które są niezłe do ustawiania przeciwników w kolejce. Sama osada jest wielopoziomowa, z masą zakamarków. Żeby znaleźć szóstą część dziennika, trzeba zejść piętro niżej od poziomu trapu i tam na krawędzi skalnej półki pojawia się duch nierządnicy. Oczywiście, żeby w spokoju przeczytać pamiętnik, musimy wymordować większość okolicy. Potem dopiero możemy bez przeszkód oddać się lekturze. Cóż za odmiana! Jadła mężczyzn i niewiast w bród, do wyboru, do koloru. Powitali mnie z otwartymi ramionami, rozchylając wyzywająco szaty. Mężowie biją się o moje względy, wielu zdołało już mnie zdobyć. Moje umiejętności się tu przydają. To zatrzepoczę rzęsami, to wygnę rozpustnie paluszek. Uśmiechnę się tajemniczo we właściwym momencie. Pod moim namiotem kolejka. Ochroń mnie, szepcę, gdy wchodzą do środka, a oni obiecują mnie bronić. Osłoń mnie, proszę, gdy nakrywają mnie skórą z jelenia, a oni przysięgają, że nigdy już nie zaznam chłodu. Mogłabym przywyknąć do takiego traktowania. Ale ich przywódczyni ciągle mnie obserwuje. Jest dziwna. Budzi szacunek, choć żadnego z nich nie bierze do łoża. I nie spuszcza oka z ruin na południowym wschodzie. Zastanawiam się, jakie kryją się w nich koszmary. Ta część dziennika odblokowuje emotkę Uwiedź. No i wreszcie koniec tułaczki. Nierządnica znalazła miejsce, gdzie jej zawodowe umiejętności są cenione na tyle wysoko, żeby zapewnić jej spokój i dobrobyt. W pamiętniku czytamy o przywódczyni i to sugeruje, że cała ta historia nie miała miejsca znowu tak dawno temu. Pamiętnik mówi bowiem niewątpliwie o Jamili, królowej piratów, byłej przywódczyni Czarnej Ręki. Możemy spotkać ją niedaleko Galeonu i porozmawiać z nią. A ma nam do opowiedzenia całą historię, która częściowo w pewnym sensie pokrywa się z naszą dzisiejszą opowieścią.
Ale ponieważ o samej nierządnicy nie wspomina ani słowa, pójdziemy się z nią zobaczyć innym razem. Niemniej wspomina o buncie na Czarnym Galeonie, który pozbawił ją statusu. Jak się łatwo domyślić, taki obrót spraw mógłby też przerwać dobrą passę nierządnicy. I rzeczywiście, nie jest to bynajmniej ostatnia część jej dziennika. Jako jedyny wyznacznik kierunku dalszych poszukiwań służy nam wzmianka o ruinach na południowym wschodzie, a raczej na południowym zachodzie, bo w tłumaczeniu jest błąd. Na południowym zachodzie od Galeonu jest zapadlisko, gdzie istotnie znajdujemy kolejny dziennik nierządnicy, jednak z Galeonu zapadliska nijak nie widać. Widać je dopiero z innego obozu Czarnej Ręki, z bramy Łotrów, oddalonej nieco od Galeonu właśnie na południowy zachód. Zapadlisko jest wielką dziurą w ziemi, prowadzącą bezpośrednio na arenę, gdzie rezyduje jeden z istotnych bossów gry. Arena, jako cała budowla, ma główne wejście gdzie indziej, ale to przy zapadlisku znajdujemy siódmą część dziennika. To nie jest przyjemne miejsce. Znajduje się tam jeden z obelisków teleportacyjnych, a co za tym idzie, również skażenie. Co gorsza, w okolicy krążą też wyjątkowo niesympatyczne zombie hieny. Dziennik leży tuż przy obelisku, więc nie unikniemy kąpieli w obmierzłym oparze. Obok widzimy też ślady obozowiska, ognisko i wbitą w piasek pochodnię. I znowu zjawa tutaj jest niewidoczna. Trudno. Przeczytajmy zatem szybko dziennik, bo tutaj lepiej się streszczać. Obóz najechali łupieżcy i bandyci. Kolejny raz musiałam opuścić swój dom, salwując się ucieczką. Dotarłam w miejsce, gdzie pogoń wolała się nie zapuszczać. Teraz już wiem dlaczego. Wyraźnie słyszę oddech bestii, donośniejszy nawet od głośnych jak grzmoty uderzeń mego serca. Nie zostanę tu długo. Chcę tylko się upewnić, że nie jestem śledzona. Na szczęście ukradłam trochę chleba i wody. Na jakiś czas wystarczy. Ostatniej nocy dostrzegłam na południu jakieś światła. Zamierzam wyruszyć w ich stronę. Mam nadzieję, że blask ognia utrzyma na dystans hieny. Ta część dziennika odblokowuje emotkę Wij się. Istnieje szansa, choć to bardziej moje domysły niż cokolwiek, że napad, o którym mowa w dzienniku, to wspomniany przeze mnie wcześniej bunt wśród piratów Czarnej Ręki, który pozbawił Jamilę władzy. Całe poboczne zaplecze fabularne w tej grze jest dość przypadkowe i wyszukiwanie połączeń może być męczącym, a nawet bezsensownym zajęciem, ale ponieważ jedynym zbrojnym konfliktem na Czarnym Galeonie, o którym bezpośrednio informuje nas gra, jest bunt piratów, uznajmy, że o tym właśnie mowa w dzienniku nierządnicy. Będzie fajniej i spójniej. Zresztą takie, a nawet dalej posunięte teorie pojawią się jeszcze w dzisiejszym odcinku. Na razie udajmy się na południe, w stronę wspomnianej w pamiętniku osady. Niemal w prostej linii na południe od zapadliska leży główna osada Darfarczyków, miejsce przywołań. To wielki, posępny budynek, gdzie kwitnie krwawy kult joga. Samo miejsce przywołań jest budowlą wzniesioną przez rasę królów olbrzymów, później przejętą przez Darfarczyków.
Podobnie jak na Czarnym Galeonie, tu też możemy pozyskać interesujących niewolników. Czasem pojawia się tam darfarski szeptun, alchemik czwartego poziomu, który potrafi wytwarzać czarny i biały barwnik, więc warto się rozejrzeć. Po ósmą część dziennika nie musimy na szczęście iść zbyt daleko w głąb osady. Znajdujemy ją bowiem tuż u szczytu pierwszej kondygnacji schodów po lewej stronie. Nie ufam tym ludziom. Nie znam ich zwyczajów i mimo ciepłego przyjęcia czuję się wśród nich nieswojo. Podróże nauczyły mnie, jak ważna jest ostrożność. Zeszłej nocy, po miłosnych uniesieniach z najwyższym kapłanem, miałam sen. Były w nim krew i woda. Wyciągnięta ręka utrzymywała mnie pod niebem, by następnie opuścić i złożyć w wodach rzeki. Tutaj ci mężczyźni rozbierają mnie wygłodniałym wzrokiem. To dziwne, bo miejscowe ciemnoskóre kobiety cały czas chodzą nago. Może więc jest tak, jak uczyła mnie moja pierwsza mistrzyni zawodu. Pożądanie wzbudza w nich nie to, co widzą, ale to, co sobie wyobrażają. Ta część dziennika odblokowuje emotkę Daj klapsa. To, że miejsce przywołań przesycone jest jakąś ciemną mocą, widać na pierwszy rzut oka. Wielki, ponury ołtarz joga mówi sam za siebie. Fakt, że bez względu na porę dnia cała okolica tonie w nienaturalnym mroku, też nie świadczy na jej korzyść. Interesujących rzeczy można dowiedzieć się z tablicy opisującej to miejsce wzniesionej przez oryginalnych właścicieli. Tablicami królów olbrzymów zajmiemy się szczegółowo kiedy indziej, natomiast dla tej zrobię wyjątek, bo zawiera parę ciekawych informacji, z których mam zamiar zrobić użytek przy okazji zakończenia historii nierządnicy.
Slave, this is the place of summoning. You are here to maintain the integrity of the circle and clean up the reagents used by the masters. The rituals that the Priest King and his acolytes perform here are messy, but pay them no mind. Be watchful of your sanity. The whisperings of those who come from the outer void can have a disturbing effect on the weak-willed. Under no circumstances should you feed the one that they call the Lord of Empty Abodes. Its power waxes when it tastes the flesh of your kind.
I tu wkraczamy w mackowate objęcia mitologii Lovecrafta. Mowa bowiem o tych, którzy przybywają z zewnętrznej pustki, czyli o tak zwanych zewnętrznych bogach. O tym, że zarówno Howard, jak i wielu innych pisarzy z kręgu Lovecrafta korzystało z jego mitologii i wplatało jego kosmiczny horror w swoje opowieści grozy, powszechnie wiadomo. Zresztą po dziś dzień ta odmiana horroru cieszy się dużą popularnością, tak wśród twórców, jak i odbiorców. W uniwersum Conana, zwłaszcza oryginalnym stworzonym przez samego Howarda, mitologia lovecraftiańska jest raczej parafrazowana niż cytowana dokładnie. Conan jest bowiem bohaterem bardzo przyziemnym i jego świat kręci się wokół problemów, które człowiek może jednak na ogół rozwiązać własnymi rękami.
Tak samo wykorzystany panteon lovecraftiański jest raczej sparafrazowany. Występujący tu Yog też jest nawiązaniem. Oryginałem zdaje się być Yog-Sothoth, wszechwiedzący i wszechwidzący przodek Cthulhu. Zdania na temat tego, czy Yog i Yog-Sothoth mają to samo źródło, są podzielone, bo założenia towarzyszące tym istotom są różne. Ale gra na własny użytek zdaje się potwierdzać teorię, że rzeczywiście tak jest, wymieniając władcę pustych domostw jako element panteonu zewnętrznej pustki. Yog-Sothoth jest jedyną postacią z tego panteonu o tak zbliżonym imieniu, więc załóżmy, że relacja istnieje. Na nasze potrzeby. To, jak bardzo niebezpieczne są te istoty z zewnętrznej pustki, jest w grze wyraźnie powiedziane. Rasa królów olbrzymów uskuteczniała w miejscu przywołań jakiś rodzaj rytuałów. Nazwa miejsca sugeruje przywołanie, przyzwanie. Ale w jakim celu? Jednocześnie przestrzegają, by nie karmić Yoga, żeby nie urósł zanadto w siłę. Ale samym miejscem przywołań zajmiemy się kiedy indziej, to jest bowiem opowieść o nierządnicy. Chciałam jednak nakreślić sytuację i przygotować Was na moje spekulacje odnośnie losu naszej bohaterki. Warto zauważyć, że odkąd darfarscy kanibale osiedlili się w miejscu przywołań, nie robią nic innego, jak właśnie karmią Yoga. Można więc śmiało założyć, że jego moc jest tutaj już dość pokaźna. Taplają się też bez ograniczeń we wcześniej wspomnianych szeptach tych, co przychodzą z zewnętrznej pustki, więc zapewne nikt już nie jest tutaj zupełnie normalny. Na to wszystko przychodzi kurtyzana i nieświadoma sytuacji zaczyna sobie tutaj tak po prostu mieszkać. W całym tym kosmicznym szambie, które promieniuje z tego miejsca. Nic dziwnego, że ma zagadkowe, niepokojące sny. Zamiary jej gospodarzy nie mogą być przyjazne. Sama pisze, że im nie ufa i nie zna ich zwyczajów. Najwyraźniej nie wie, że są kanibalami, choć ich wybór dekoracji powinien dać jej do myślenia. No więc przebywa sobie tutaj i wszyscy zwracają na nią uwagę. Czy sypia z kimś poza najwyższym kapłanem? Trudno powiedzieć. Niemniej z całą pewnością cieszy się dużym zainteresowaniem miejscowych. Zainteresowaniem, które może mieć nieco inne podłoże niż zazwyczaj. Ale pozostała nam jeszcze jedna część dziennika. Żeby ją znaleźć, musimy udać się na północny zachód, do miejsca zwanego Ręką Stwórcy. Jest to tak charakterystyczna lokacja, że nie sposób pomylić jej z czymkolwiek innym. Wielka dłoń, wyrzeźbiona z czarnego kamienia, rozpościera kościste palce nad rzeką. W wodzie poniżej znaleźć można sterty kości, sugerujące, iż był to niegdyś jakiś rodzaj ołtarza ofiarnego lub miejsce wymierzania kar. To, że ręka jest elementem architektury królów olbrzymów, można poznać po materiale, z którego została wykonana. Z informacji, które możemy znaleźć na ziemiach wygnańców, dowiadujemy się, że rasa ta czciła Seta. Ręka Stwórcy nie ma żadnych setyckich symboli, więc raczej ofiar czysto religijnych tu nie składano. Choć Stwórca w nazwie sugeruje Boga. Przyznam zupełnie szczerze, jak na razie cel i funkcja ręki Stwórcy mi umykają. Wielu rzeczy nadal nie wiem. Z jakichś przyczyn jednak darfarscy kanibale unikają tego miejsca, o czym dowiemy się zaraz z tekstu dziennika. Tomik pamiętnika nierządnicy znajdujemy po wspięciu się na kamienną dłoń.
Widzimy tam też zjawę naszej bohaterki i od razu przekonujemy się, że jej historia nie ma szczęśliwego zakończenia. Zazwyczaj staram się trzymać oryginalnego tłumaczenia, żeby nie wprowadzać dezorientacji, ale część tłumaczenia tej notatki zawiera solidne nieścisłości. Pozwolę sobie więc je ogólnie poprawić, żeby lepiej oddać sens oryginału. Przeklęte dzikusy i kanibale. Uciekłam tutaj, bo wyglądało na to, że wolą się do tego miejsca nie zbliżać. A mimo to te obmierzłe dranie wygrały. Coś krąży w mych żyłach. Nie płomienne wizje wywoływane przez lotos i nie rozkoszne makowe sny, ale mroczny wir bólu pod cieniem z wijącymi się mackami. Nie powinnam była pić ich piekielnej mikstury. Poruszam się z coraz większym trudem. Niech ich Zath porwie. Teraz już wiem, czego przepowiednią był mój sen, przed czym ostrzegał. Z własnej woli idę w objęcia Zatha. Może po śmierci pozwoli mi spocząć na łożu z najdelikatniejszej pajęczej przędzy. I to niestety były jej ostatnie słowa. Kości nieszczęsnej nierządnicy możemy znaleźć tuż pod ręką Stwórcy, na piasku tuż nad wodą. Znowu mamy do czynienia z samobójstwem. Wspomniany w poprzedniej części opowieści Ofirczyk zabił się, by skrócić agonię spowodowaną jadem węża. Wydaje się, że również nierządnica miała podobny powód. Wypiła jakąś miksturę, którą dostała od Darfarczyków, prawdopodobnie od najwyższego kapłana. Czy była to zwykła trucizna? Czy miała jakieś rytualne znaczenie? Co więcej, nierządnice nękają wizję mackowatego monstrum, więc sądzę, że była to raczej jakaś mikstura, nazwijmy to, poszerzająca świadomość. Zwyczajowym sposobem składania ofiar jogowi jest upieczenie ich żywcem w ofiarnym palenisku i spożycie ich ciała przez wszystkich członków plemienia. O podawaniu mikstury nigdzie poza grą nie słyszałam, ale oczywiście to, że nie słyszałam, nie znaczy, że nigdzie nikt o tym nie wspomniał. Możliwe, że mikstura ta ma rytualnie przygotować ofiary do udziału w obrzędach. Możliwe, że mają po prostu unieszkodliwić, choć z tego co wiem, zwyczajowo wystarcza cios maczugą w czerep. Faktem jest jednak, że kult z miejsca przywołań nie funkcjonuje w zwykłych warunkach. Bezustannie przebywają ze swoim bóstwem, nazwijmy to, w drugim pokoju. Bariera między światem ludzi a kosmicznym terrorem bluźnierczych istot jest tu ewidentnie stosunkowo cienka. Darfarczycy niewątpliwie mieli jakieś religijne plany w związku z nierządnicą. Jej ucieczka je pokrzyżowała. Wpływ mikstury jest bardzo wyraźnie niszczący, tak dla ciała, jak i umysłu, nie wspominając o tym, że przebywanie w samym miejscu przywołań nie sprzyja zdrowym zmysłom. Więc oto moje przypuszczenia. Kanibale planowali złożyć nierządnicę w ofierze i tajemnicza mikstura była elementem przygotowań do tego wydarzenia. Miała otworzyć jaźń bohaterki na wpływ joga, jak również unieruchomić jej ciało. Nie była zapewne sama w sobie śmiertelną trucizną, po co bowiem truć coś, co zamierzamy potem zjeść, a spożywanie ludzkiego ciała jest nieodłącznym elementem obrządków wyznawców joga. Sam eliksir najpewniej nie zabiłby nierządnicy. Natomiast niewątpliwie miał wpływ na wizje, które ją nękały. Sądząc z opisu, wizję samego joga.
Teraz wracając do moich poprzednich spekulacji na temat tego, czy Yog i Yog-Sothoth to ta sama istota, fakt, że kurtyzana miała swój proroczy sen, również poniekąd potwierdza tę kwestię, przynajmniej w ramach samej gry. Yog-Sothoth widzi bowiem przeszłość, teraźniejszość i przyszłość jednocześnie. Można nazwać go poniekąd istotą wszechistniejącą. Jego wpływ fantastycznie może więc napędzać potencjalne prorocze sny. Natomiast ludzki umysł nie jest w stanie dać sobie rady z takimi wpływami. Życie staje się nieznośne, bo nasza jaźń nie potrafi poradzić sobie z tym rodzajem wszechogarniającego horroru, przed którym nie ma ucieczki. Przez kontakty z takimi istotami nasza psychika zostaje starta na proch. Głównym powodem, dla którego nierządnica popełniła samobójstwo, jest zatem, według mnie przynajmniej, fakt, że zwyczajnie nie była w stanie żyć z widmem Yoga w swojej głowie. Jeśli nie zabiłby jej sam eliksir, zabiłby ją jej własny umysł i rosnący w nim wpływ Yoga. A wtedy przypuszczalnie Yog pochłonąłby ją po śmierci, jej jaźń, jej duszę, jakkolwiek chcemy to nazwać. Nie miała ochoty czekać na taki obrót spraw. Prawdopodobnie nie zdawała sobie nawet z jego możliwości sprawy, bardziej przeczuwała, jeżeli cokolwiek. Cała ta tyrada to też tylko moje założenia, to nie jest żadna faktyczna wiedza. Tak więc nierządnica postanowiła umrzeć, póki jej zmysły należały jeszcze do niej, póki Yog jej nie pochłonął, póki pamiętała własnego Boga, na którego łono miała nadzieję trafić po śmierci. Swoją drogą jej bóstwo, Zath, czarny pająk czczony przede wszystkim w zamorańskim mieście Jezud, też nie należy do przyjemnych i też wymaga ofiar z ludzi. Przeczytanie dziewiątej części dziennika odblokowuje emotkę Chodź tu, co w zależności od tego, jak patrzymy na sytuację, może mieć dość ponury wydźwięk. I to by było na tyle. To już koniec opowieści o nierządnicy z Zamory, którą jeden nieostrożny krok w Sepermeru doprowadził do bardzo przykrego końca. Moja interpretacja zakończenia oczywiście nie jest w żaden sposób interpretacją oficjalną. Po pierwsze, nie wiem wszystkiego o grze. Po drugie, większość mitologicznych powiązań skonstruowałam sama na podstawie własnej, dość chaotycznej wiedzy tak o świecie Conana, jak o mitologii Lovecrafta. Niemniej mam nadzieję, że była to interpretacja przynajmniej interesująca. Bardzo jestem ciekawa waszego zdania i waszych teorii na ten temat. Jeśli chcecie się czymś podzielić, zapraszam oczywiście do komentowania. A na dziś to już wszystko. Dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem.